No i tak, słuchajcie, majstry. Sytuacja się prezentuje następująco. Dalej nie dostałem adresów, ani nic. Wkurzyłem się, wygooglowałem tą firmę po prostu. Zadzwoniłem do tej firmy, zapytałem się, czy zamawiają ten towar. Zweryfikowałem ich w ten sposób, że jaki towar zamawiali i skąd ten towar zamawiali, nie? No i wszystko się powiedzieli, wszystko się zgadzało. No i zapytałem się, gdzie jest wasz adres na ten rozładunek. Mówię, bo nie mam adresu konkretnego, nie wiem, gdzie mam z tym jechać. No i powiedzieli mi w ogóle inny adres, też sobie nie Jeziory, tylko w ogóle inny adres i w ogóle magazyn znajduje się pod inną kompletnie firmą. I powiedzieli do mnie, że oni po prostu tam wynajmują magazyny i że to tam ma być dostawa. No i podali mi nazwę tej firmy, która tam wcześniej stacjonowała. Wpisałem w Google, no i faktycznie znalazłem. Właśnie do nich jadę. Zostało mi tutaj do nich niby 5 km. Byłoby bliżej, ale jest droga zamknięta. Widzę na mapie Google, że jest droga zamknięta, o, tutaj w tym miejscu. O, jest taki ten, nie wiem, czy tu czy widzieli, ale tu jest coś zamknięte, ten odcinek drogi. Bo tutaj chyba kopią coś, nie wiem. No i trzeba jechać dookoła. No ale to nie jest najważniejsze, że wiem, gdzie jechać. No i słuchajcie, dzwonię do spedycji, pytam się, mówię, dostałeś informację? Że nie, nie dostał tych informacji jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, dobra, słuchaj, mówię, tak, taka i taka sprawa, mówię, dzwonię do tego gościa, który do mnie rano pisał, z którym rozmawiałem, pytam się o ten adres i mówię ten, i tłumaczyłem swojemu spedytorowi, nie? No i przełączył mnie do kolegi, bo on to do kolegi przekazał. Mówię, no dobra. No i słuchajcie, dzwonię, dzwoni ten, przełączył do tego kolegi. No i on mówi, że w ogóle o co chodzi, że on nic nie wie, nie? No ja mu tłumaczę, że chodzi o te Sobienie, Jeziory i tak dalej, nie? A dobra, dobra, to już ja się zajmuję tą sprawą. Ja mówię, już? Chyba dopiero. No i się ten, i wkurzyłem się, no i mówię do spedytora, mówię, że sam wygooglowałem tą firmę, mówię, zweryfikowałem ją pod tym względem, że się wypytałem, jaki towar, skąd zamawiali i tak dalej, i tak dalej. Wszystko się potwierdziło, no i mówię, w ogóle to jest inny adres i podałem mu ten adres, jaka tam była jakaś firma i tak dalej, że w Google. I mówi, dobra, to jedź tam. Mówi, a ja tam do nich jeszcze dzwonię, zobaczymy, nie? Ja mówię, no dobra, okej, dzwoń. Mówię, tylko się streszczaj, mówię, bo ja zaraz będę na miejscu, nie? Żeby później nie było pretensji. No ale mówił ten gościu, do który dzwoniłem do tej firmy, że tam będzie normalnie ich szyld i tak dalej, więc lecimy. Widzicie, czasami się zdarzają takie właśnie, kurde, Te zlecenia, ładunki, że człowiek się nadenerwuje, nawkurza, naszuka. Ja dlatego postanowiłem to wcześniej, bo ja już to znam po prostu z doświadczenia, że takie są sytuacje częste. Jeżeli coś nie wchodzi wam w mapie i tak dalej, nawet tym bardziej jak w Google nie wchodzi wam coś, coś nie pasuje wam, to lepiej to od razu weryfikować wszystko konkretnie. No ja zacząłem już to od wczoraj, mówić, że coś jest nie halo, od kiedy tylko załadowałem i wpisywałem adres dostawy, nie? Więc na samym starcie od razu już mówiłem, że coś jest nie halo. No ale mieli czas, żeby to zrobić, zweryfikować, nie dali rady, tak? Czekałem od wczoraj, wam zaznaczam. Ja zadzwoniłem do tej firmy i dowiedziałem się w ciągu 2 minut i rozmawiałem z gościem, który zamawiał fizycznie ten towar. W ciągu 2 minut, a oni od wczoraj, kurwa, nie dali rady. Się w głowie nie mieści. Ja nie rozumiem. No ale najważniejsze, że się udało cokolwiek załatwić, dowiedzieć i tyle.
Za 600 metrów skręć w lewo.
Zobaczymy. Zostało 2 kilometry do tego miejsca. Zobaczymy, co tam się okaże, co to będzie i tak dalej. No mam nadzieję, że będzie wszystko tak, jak mówił ten gość, który zamawiał ten towar rzekomo.
Skręć w lewo.
Także tam powinny być i szyldy firmy i tak dalej. Zaraz będziemy na miejscu, to się dowiemy. Też dobre skrzyżowanie. Pierdziele. Trzeba szerzej, bo to ciężko załadowane, to szerzej trzeba się łamać. Bo szkoda opon. No, tu zaraz znowu będzie ostro w prawo, nie? Masakra. A tutaj ta nawigacja nam pokazuje w ogóle gdzie indziej. Nie, tam prosto tam, żeby jechać. Żeby tam jechać dalej. Ale my mamy jechać tam i tam. Na wieś gdzieś. Zobaczymy. No, sady, jakieś tam firmy widzę w tle. Ale to chyba gdzieś tam będzie, no bo jakieś firmy widzę, jakieś hale. Zaraz się okaże. Jak tam majster na tym rowerku? Siemasz, koralu. Kurna, tak machał kiwkę. W ręce zimno, to rękawy tak naciągnął tutaj na palce. Ale machnął ziombel. Widocznie mnie zna, może ogląda mnie na tych YouTubach. Aj, śmiechy śmiechami.
Za 500 metrów skręć w prawo.
Ale powiem wam szczerze, że mam nadzieję, że to będzie tam, żeby się nie wkurzać. Tylko zajechać, rozładować i do doma.
400 metrach, lekko w lewo, Warszawice, następnie skręć w prawo.
Zobaczymy. Jeszcze kawałeczek. Czas antenowy leci cały czas, nam ucieka.
Skręć w prawo.
O, tu będzie ostry skręt. Koło cmentarza, koło cmentarza. Stój, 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 Baśka, stój. Bo ja tam będę wjeżdżał.
No, uciekaj, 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 nie trukaj, nie bój, nie bój, nie bój. Uciekaj. Bo tu trzeba się mocno złamać. Więc ja wolę większym promieniem.
Za 400 metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
O, tu i tak po piachu tu szło, nie po asfalcie. No i dobra, zaraz zobaczymy. No niby tam jakaś ciężarówka stoi, nie? Jakaś skakaneczka. Dobra, majstry, zaraz się okaże. Jeszcze chwila prawdy. Będzie to jest chwila prawdy. O, ale tutaj dziury, ja pitole, ja pitole. Dobra, i to ma być niby tutaj. Dobra, sprawdzimy. Okej, także mordy. A no niby jest napisane.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Niby jest napisane, że to tutaj nawet takie wory stoją. Kurna. Malinowo! Michael! Jesteś debeściak. Jesteś debeściak. Dobra. Mordy, w kontakcie. No i dobra. Firma się zgadza. Wszystko się zgadza. Będziemy zdejmowali tyłem. O takie woreczki. Jakaś guma do produkcji jakiś tam dupereli. Jakieś tacki produkują, jakieś doniczki. <coughs> Także niech on wyciągnie mi najpierw te dwie palety. O. Dawaj, majster. Ja chciał bokiem zdejmować, jak te widły by nie sięgnęły na drugą stronę. A ty chciałeś, majster, bokiem ściągać, jak ty masz widły, kurwa, krótsze jak ja mam w domu.
Mamy przedłużki.
Aha.
Ale to na przedłużkach długo zejdzie.
No dawaj, dawaj, ja będę podciągał. Dawaj, raz, raz, raz i gotowe.
Tak jest.
Się nie ma co pierdzielić w tańcu.
No nie.
No i tak. I się zdejmujemy. Słuchajcie, jaka akcja. Był tu przede mną gościu, tam to do Scania, nie? No i mówię do niego, bo tu porozmawiałem, że ja pierwszy wjeżdżam, a potem on, bo on ma towar z przodu, ja tu z tyłu. No człowieku, poszedł tutaj, afery narobił, że on pierwszy był, żeby jego rozładowywali. No i poszliśmy to wyjaśniać. No i mówię, że tu guma ma iść do hali, tak mówił kierownik. No mówię, a tamto, co on przywiózł, to ma iść pod kurde, pod namiot. No i gadka, szmatka, ege, szege, no i wyszło na moim. I się wkurwił, o, jak mnie nie będą ściągali, bo jak nie będzie miejsca, bla, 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 nie? Ja mówię, tak powiedzieli, nie przeżywaj. Mówię, jak to ustawiał sobie na dworzu, bo tamto może leżeć na dworzu, a to jest guma i nie może leżeć na dworzu. Ty masz plastik, a to jest gumowe. No i co wyszło na moje. Chcieli ściągać bokiem, ale wolę podciągnąć im te palety. Tu jest raptem 24 palety, dwie ściągnie, to 22 palety podciągniemy, nie? Bo teraz bok roztwiera i zanim on to rozładuje bokiem, to się zejdzie, bo to najpierw na krótkich, potem na długich widłach, przedłużki, podciąganie do siebie, tam jeszcze mało miejsca, bo ciasno, to by się wyginał z tymi przedłużkami, także lepiej tyłem. Lepiej tyłem, szybciej pójdzie, nie? Dobra, i teraz jedziemy, akcja wózek. I będziemy ciągać paleciaka. Leć, majster, leć. Przyjeżdżaj, działamy. Patrzcie, co się odjebało. Widzicie to? Jakaś szmata pocięła mi plandekę. Patrzcie. Normalnie. Ja nie wiem. I po co? Co on tędy zobaczył? Pierdole. Nowe plandeki i ciągle kurwa tną. Masakra jakaś. Nienormalne. Tutaj wszystko całe? No niby całe, dobra, to trzeba będzie załatać. Co za łachty. Żeby kurwa zdechła. Masakra jakaś. Dobra, te pierwsze palety to będzie ciasno. Bo trzeba się będzie pokręcić trochę. No ale damy radę. Aby te dwie wyciągnąć, to już potem będzie łatwo.
Najgorsze są te dwie. Zawsze były te dwie najgorsze. Masakra. No ale jakoś damy radę. No te big bagi to niewygodnie, bo to wysokie. Te dwa najgorsze będą.
Da, no ale to nie ma miejsca.
Bo tu nie ma miejsca. Dobra, tu już sięgniesz. No dawaj, dawaj. No. No dawaj, dawaj, dawaj. Ale musisz wjechać do góry, podnieść mocno. Dawaj do góry, jeszcze do góry. O tak, dawaj. O to chodzi. Dobra. No i zobaczcie, kurwa. Gdzie to mogli mi przeciąć? To plandekę. Podejrzewam, że raczej w Polsce, bo nie wydaje mi się, żeby w Niemczech, bo przecież ja jechałem z Amazonem. Plomba, wszystko by zobaczyli Amazona, to by na pewno już to kurwa rozkradli. A potem jak z Amazonem dojechałem na rozładunek, to tylko się rozładowałem. Poleciałem, załadowałem i ja doleciałem aż do Polski na parking. Podejrzewam, że w Polsce pocięli mi to plandekę. Ale zobaczyli, że to jakieś big bagi. No to co, jak on je ukradnie? To zostawili w cholerę, pocięto plandekę i tyle, nie? Masakra. No, teraz już jest więcej miejsca. To już można coś tutaj wyszpącić, o!
Jeszcze musimy poprawić się trochę. I teraz obrócimy. Jeszcze troszkę. I teraz obrócimy. O, a tutaj się nie zmieściło. Jeszcze nie? Kurwa. Raz musi się zmieścić. O. Dobra. No i tak to wygląda. No i dobra, widzowie, słuchajcie. Sytuacja wygląda następująco. Zajechałem do tej firmy, znalazłem ją, rozładowałem się. No i tak, przywiozłem do nich gumę z opon, to jest z recyklingu, pocięte, przemielone opony. I oni z niego robią te doniczki, tacki i tak dalej, jakieś takie to, stosują to jako wypełniacz do tego plastiku, żeby były elastyczniejszy ten plastik, nie sztywny.
Po 300 metrach skręć w prawo, 801.
No i tyle. Także zwaliłem to i spadamy do domu. Czyli w ciężarówce widzimy się dopiero w lutym, bo będę siedział teraz tydzień w domu ponad, bo dzisiaj przyjadę, to jest czwartek, a będę wyjeżdżał w poniedziałek, ale nie ten co będzie, tylko następny.
Skręć w prawo.
Więc widzimy się w następny poniedziałek. Nie w ten co będzie, tylko w następny, żebyście pamiętali. Bo pewnie już coś w poniedziałek będę wrzucał z ciężarówki. Albo we wtorek, zobaczymy. Jeżeli uda mi się coś na krosach nagrać, nagram coś na krosach.
Jedź 801 przez 6,5 kilometrów.
Także do zobaczyska. Trzymajcie się, siemaneczko. Pozdrawiam serdecznie.